Radio Rotunda. Serwis informacyjny.
Marta Rutkowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny. Już w piątek rusza strona internetowa Radio Rotunda. Bądźcie czujni, więcej informacji już w kolejnym serwisie informacyjnym. Nocny tramwaj N dwadzieścia jeden nieraz pomaga zbłąkanym studentom szybko i bezpiecznie wrócić do domu po długiej imprezie, to znaczy po długiej i męczącej nauce. Jednak podróżujący nim już niebawem mogą natknąć się na drobne utrudnienia. Całe szczęście nie będą one trwały zbyt długo.
Już od najbliższej soboty rozpocznie się remont kładek dla pieszych nad trasą popularnej Pestki. A że poznaniacy to nocne marki, będzie odbywało się to w późnych godzinach, co niestety odbije się na linii N dwadzieścia jeden. Od najbliższej niedzieli osiemnastego marca do nocy z czwartku na piątek, dwudziestego drugiego marca, nocna bimba nie pojedzie. Sytuacja powtórzy się jeszcze między pierwszym a szóstym kwietnia. Oczywiście M P K w tych dniach uruchomi zastępczy autobus T dwadzieścia jeden, który pasażerów wozić będzie od Ronda Kaponiera do Dworca Sobieskiego. Tą drobną zmianę, moi drodzy, uwzględnijcie w swoich nocnych powrotach. Dla Radia Rotunda, Damian Szuba.
Napiwki dawać czy nie? A jeśli tak, to ile? Napiwki w Polsce stają się coraz bardziej popularne. Słoiki z wrzuconymi na zachętę drobniakami są normą w większości kawiarni czy restauracji. Kelnerzy nieraz zwlekają z wydawaniem reszty i zawyżają ceny. To popularne metody wymuszania napiwku. Czy musimy zostawiać drobne pracownikom, którzy przecież otrzymują pensję za obsługiwanie nas? Jeśli tak, to ile powinny one wynosić? Pytała Anna Białka.
Tak, zawsze daję napiwki. To tak minimum pięć złotych, ale dziesięć na pewno nie przekracza.
E, tak, raczej staram się dawać napiwki, lecz nie zawsze jest to dziesięć procent, które jest tak przyjęte ust- ustawowo, że tak powiem. I moje napiwki są uzależnione od, od obsługi. Czy jest miła, czy, czy jedzenie było dobre.
Jako studentka owszem zostawiam napiwki, ale nie są one zbyt duże ze względu na pieniądze, które posiadam.
Chodząc do jakichś barów, restauracji, staram się zostawiać napiwek. Aczkolwiek nie jest on zbyt wysoki, ponieważ sama nie mam pieniędzy.
Nuda na uczelni, stresujący dzień w pracy, a może ciężki trening fizyczny. Jest wiele czynników zmęczenia, ale jak sobie z tym radzić, jak regenerować siły? Odpowiedzi szukał Mateusz Maciejewski.
Przede wszystkim sądzę, iż taki normalny, zwykły człowiek potrzebuje dużo snu, lecz równie dobrze pomaga picie, picie kawy, może być i ciepła, i mrożona. Doskonale wpływa spacerowanie, a także wysiłek fizyczny, aktywność, na przykład bieganie, pogranie w piłkę, czy, czy także tenis. Oraz proponowałbym też zjeść po prostu przy wybitnym zmęczeniu czekoladę.
Myślę, że najlepszym sposobem na radzenie sobie ze zmęczeniem jest zażywanie długich kąpieli, najlepiej takich z pianą, relaksującą muzyką oraz winem. I przede wszystkim myślę, że najlepsze na zmęczenie są długie, długie e, godziny spędzone w łóżku. Myślę, że na, najważniejsze to wyspać się i wtedy wszystko jest łatwiejsze.
Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.